Zadanie dwudzieste pierwsze można by było też rozwiązać innym sposobem. To, co mam na tablicy, to jest pozostałość po sposobie poprzednim, związanym z twierdzeniem kosinusów. Odpowiedź bym sobie zostawił. Sprawdzimy, czy się potwierdzi. Kosinus jest... Wiemy już niby, ile ma wyjść. A nowy sposób polegałby na tym. Na, no skoro tak narysowałem, to opuszczam tutaj podstawę, na tą podstawę długości siedem opuszczam wysokość h. W takim razie ta moja podstawa siedem podzieliła mi się na jakiś x i na jakiś siedem minus x. O, na takie dwa odcinki. Oczywiście wysokość opuszczona jest pod kątem prostym, dlatego ten mój trójkąt został podzielony na dwa trójkąty prostokątne. Dla każdego z nich no, będzie działać twierdzenie Pitagorasa. To znaczy, dlatego po lewej stronie będzie ono wyglądać tak. H kwadrat dodać ten dłuższy kawałek podstawy, czyli to jest siedem minus x kwadrat, równa się osiem kwadrat, czyli równa się sześćdziesiąt cztery. Dla tego trójkąta prostokątnego po prawej to samo twierdzenie Pitagorasa zadziała tak. H kwadrat dodać x kwadrat równa się sześć kwadrat, czyli trzydzieści sześć. Oba te równania są spełnione jednocześnie, więc można by je wziąć nawet w taki układ równań z dwiema niewiadomymi. I teraz albo można by je było odjąć od siebie stronami, pozbywając się h kwadrat, albo yy, no to będzie coś w stylu takiej tradycyjnej yy, metody podstawiania. Mogę napisać tutaj, że h kwadrat to jest trzydzieści sześć odjąć x kwadrat. I całe to wyrażenie wstawić tu, w miejsce tego h kwadrat. No to niech się tak stanie. Zrobię sobie więcej miejsca. O, tu odpowiedź przeziera. No zobaczymy, czy taka wyjdzie. Czyli tak, przepisuję pierwsze równanie, ale w miejsce h kwadrat pisząc trzydzieści sześć minus x kwadrat. Teraz ten fragment rozpisuję ze wzoru skróconego mnożenia na kwadrat różnicy. czterdzieści dziewięć minus podwojony iloczyn, czyli minus czternaście x, dodać x kwadrat równa się sześćdziesiąt cztery.
I widać, że mamy tutaj równanie jakie? Kwadratowe? Nie. Bo tutaj jest minus x kwadrat, a tu jest x kwadrat. <clears throat> Więc równanie jest liniowe. Mamy minus czternaście x równa się. Te dwie liczby w sumie dają osiem, a to one już się tutaj pojawiły. One dają osiemdziesiąt pięć, czyli mamy tutaj sześćdziesiąt cztery odjąć osiemdziesiąt pięć, albo inaczej mówiąc czternaście x równa się osiemdziesiąt pięć minus sześćdziesiąt cztery. Tak, przem-, przemnożyłem tutaj wszystko przez minus jeden, co w praktyce oznacza, że każdemu składnikowi zmieniam znak. No, nie był to konieczny krok. Dobra, to znaczy, że czternaście x równa się... Te odejmowania też już były w tym pierwszym sposobie, mam wrażenie. dwadzieścia jeden, więc x równa się dwa. I co mi teraz z tego? X równa się dwa? Czy na pewno? Bo jeżeli ten x równa się dwa, to kosinus tego kąta to jest iloraz przyprostokątnej, która jest przyległa, czyli właśnie tego dwa, do przeciwprostokątnej. A to jest równe jedna trzecia i nie zgadza się z jedną czwartą, która wyszła poprzednim sposobem. Więc któryś z tych sposobów zawiera omyłkę. Zatrzymałem na chwilę nagranie, żeby poszukać błędu, no i znalazłem. Pewnie wszyscy, którzy oglądają, dostrzegli go od razu. X nie równa się dwa. Skoro x równa się dwadzieścia jeden czternastych, to po skróceniu przez siedem równa się trzy drugie. Czyli tutaj też jest trzy drugie. W takim razie w tym trójkącie, jeszcze tak dla pewności obrysuję go teraz na, na kolorowo, w tym trójkącie prostokątnym Kosinus kąta alfa to jest, no właśnie, nie dwa przez sześć, tylko trzy drugie przez sześć. Albo inaczej mówiąc, trzy drugie razy jedna szósta. Po skróceniu tutaj mamy jeden, tu mamy dwa. Wynik końcowy jest jedna czwarta, co tym razem szczęśliwie zgadza się z wynikiem uzyskanym metodą chyba bardziej zaawansowaną. Po sprawdzeniu obu tych sposobów teraz widzę, że raczej to, co tutaj widzimy na ekranie, było raczej tym, o co, co mieli na myśli autorzy zadania.